Witajcie, z tej strony CaroArt. Chciałabym Wam pokazać rzeczy, które zrobiłam na pewną imprezę, ponieważ postanowiłam wziąć udział w festynie. Tak, <laughs> postanowiłam wziąć udział w festynie, więc potrzebowałam po prostu szybko zrobić parę projektów. Skorzystałam z tutoriali, które pokazywała April. I zrobiłam troszeczkę notesików różnej wielkości, taki z kartek takich klejonych. Zacznę od skrapuszek. To, to jest skrapuszko. To właśnie też pierwszy raz widziałam u Sylwii na kanale. To guziczek, papier, tutaj karteczki i mamy notesik do torebki. To jest jeden. Tutaj jest drugi, otwierany po prostu w ten sposób na guziczek. Te papiery żółte pochodzą z bodajże nieistniejącej już firmy I Love Scrap. Znalazłam ostatnio bardzo dużo papierów właśnie starych i postanowiłam w końcu je zużyć. Tutaj macie troszeczkę większy ten yy, skrapuszek. I tutaj mamy, tutaj mi się, o, tu mamy taki skrapuszek i on jest otwierany w ten sposób, zamykany na przeszyty drewniany guziczek. Tutaj są karteczki. Chodziło mi o to, żeby były takie bardzo projekty proste, szybkie. Tutaj mamy taki otwierany na guziczek, do góry nogami, z karteczkami zielonymi. Tu guziczek, pod guziczek wsuwamy i się nam nie otwiera. Mały notesik. Tutaj mamy taki sam z guziczkiem, tylko że żółtym, karteczki kolorowe w ten sposób. Tutaj mamy też zielony z kwiatkiem, tym razem zawiązywany na wstążkę, już nie będę rozwiązywała. Zawiązywany na wstążeczkę, także bardzo prosty do obsługi. Kolejne rzeczy to jest, że te wstążki będę oczywiście obcinać, bo za długo je zrobiłam. To jest po prostu taka zwykła, normalnie otwierany notesik. Tutaj są ozdoby z I D T Collection.
Karteczki zawiązywane. Mówię, chodziło mi o to, żeby były takie bardzo proste prace do torebki, nie zajmujące za dużo miejsca. Czasami wiadomo, przydają się karteczki do zapisywania. Także to jest to. Tutaj mamy taką niebieski papier i yy, grafika. Nie pamiętam, skąd tą grafikę mam, z jakiejś wymiany ją dostałam. Tak to wygląda. Karteczki są kolorowe. Wiadomo, dla dziecka to muszą być kolorowe karteczki. Także tak to wygląda. Tutaj może jeszcze dodam jakiś napis. Może dodam, może nie dodam. Zobaczę jeszcze, jak tam mi się to będzie. Wstążki oczywiście, bo odcinam te długie ogonki, bo to są trochę za długie, ale już chciałam Wam po prostu nagrać i pokazać. Kolejne to są... I to są papiery z Actiona i dodatki z Actiona. W środku jest tak samo. To jest papier dwustronny. Z jednej strony jest taki, a z drugiej strony jest taki. Także jedna, jeden jest właśnie w takie trójkąty, drugi jest kwiaty. Ten z trójkątami jest z dziewczynką. Tutaj jest z tyłu też taki motyw kwiatowy wycięty z tych papierów aksionowych. A ten z kwiatami jest tutaj z taką grafiką z przodu i tutaj z tyłu. I oczywiście z tyłu będą wrzucone moje, moje logo, które sobie zaprojektowałam. To logo pokazywałam albo w filmiku, który już widzieliście, albo w filmiku, który zobaczycie. Już pokazywałam, będzie filmik odnośnie prac, które sama sobie projektowałam do kartek i wizytówki właśnie i loga. Będzie troszeczkę więcej na ten temat. Także to jest to. I kolejne to są już z cieńszych papierów zrobione rzeczy. To jest tylko napis love, jakiś długopis zamykane na wstążkę w ten sposób. Tu taki, żeby nie było tak blado, taki kleks farby. Tak to się prezentuje. Jeden i drugi jest z tego samego papieru fioletowego. Tutaj oczywiście będzie logo zawiązywane. To jest tylko taki border z kwiatami. I tak to się prezentuje. Nie wiem, czy tutaj do środka coś jeszcze dodam, czy nie, ale nie chciałabym, żeby te notesy były przeładowane, ponieważ wiadomo, że kartki się skończą, no to nikomu się nie będzie chciało tych kartek tam wklejać, no chyba że się komuś spodoba notes, to wtedy sobie tam kartki nowe doda. To jest taki po prostu o, gadżecik do, do torebeczki. Także tak się prezentują te moje, moje prace.
Sylwii bardzo dziękuję za fajny tutorial i fajny pomysł, żeby sobie można było coś właśnie ze ścinków papierów, bo to, to na to zużyłam jedną, jeden papier, na to zużyłam też jeden arkusz trzydzieści na trzydzieści papierów, natomiast to i te rzeczy pochodzą z jednego też takiego arkuszu papierów. Najpierw powstało to, potem poszły te ścinki. Tak samo tutaj z tych papierów powstaną jeszcze inne notesy, ale te Wam pokażę kiedy indziej. Także tak się prezentują moje prace. Zapraszam Was do subskrypcji, do odwiedzin. Dziękuję tym, którzy mnie komentują, wspierają swoim dobrym słowem. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tworzenia i do zobaczenia. Pa, pa!